Siemka, witajcie bardzo serdecznie. Jesteśmy na Nid's Buses ponownie. Jedziemy właśnie jednostką elektrycznym zespołem trakcyjnym EN57 1281. I jedziemy w wagonie RA, czyli rozrządczym A. Za chwilę odjedziemy ze stacji nie wiem jakiej. Aha, Ostrołęka Kochłowice, ok. Pociąg numer 34317, Sędziszów, przez Wolbrom i tunel. Sprzęg Scharfenberga. Drzwi służbowe. No wózek troszeczkę jest w uproszczonym stylu zbudowany. No i oczywiście N57 składa się z trzech wagonów, dwóch rozrządczych i silnikowego. Jedziemy. Stacja Rzedzin albo Rzędzin, nie wiem, jak powinno być poprawnie. Przejdziemy się po tej jednostce. Zobaczymy, czy jest w porządku. Mamy przedział służbowy. To by się zgadzało. Wejście do kabiny maszynisty. Pierwsze drzwi, wagon rozrządczy. Tutaj jest toaleta, prawidłowo. Pierwsza harmonia. Wagon silnikowy. I chyba brakuje mi tu jednej rzeczy, mianowicie nie zrobił pan Nid szafy niskiego napięcia na wagonie silnikowym. Normalnie w miejscu toalety powinna się znajdować szafa. A tej szafy mi tutaj, kurczę, brakuje. Jak nie ma szafy, to nie ma jazdy, bo to właśnie tam de facto uruchamia się całą jednostkę. Idąc do końca mamy to samo, też toaleta, przedział służbowy na wagonie rozrządczym RB. No i te schodki są fajnie akurat zrobione.
Jednostka numer 1281. No tutaj co nieco widać. Mamy nastawnik jazdy, wszystkie przełączniki, kontrolki. Nie widać akurat kranu hamulca. No nie. Chyba akurat kranu hamulca nie odwzorowano. I w ogóle nie wiem, czemu maszynista otworzył drzwi na obie strony, skoro tu jest wyjście prosto na tor. Ale okej. <laughs> Zobaczcie. XD. Ale sam wygląd jednostki jest spoko, ładnie wygląda. Oczywiście można się doczepić do wielu rzeczy. Najważniejsze, że układ przynajmniej wózków i formacja składu się zgadza. Koła obręczowane. Znaczy koła, zestawy kołowe. Właściwie, bo to nie są koła, tylko zestawy kołowe. Tutaj powinien być jeszcze sprzęg krótki. Ale ogółem fajnie się to prezentuje. No i wracamy tą samą jednostką. 34 394 Sędziszów, Katowice. No, trochę brakuje jednak tej sieci trakcyjnej, kurczę.
No i oczywiście osygnalizowanie tego pociągu jest nieprawidłowe, ponieważ palą się dwa światła białe, powinno się palić jeszcze jedno światło, chyba że się pali, ale nie widać w dzień, czerwone, ponieważ jedziemy po torze niewłaściwym. Fajnie wiedzieć, że przejeżdżamy przez sygnał S1 stój. Oczywiście prędkość tego EN57 jest nierealna, ponieważ w rzeczywistości rozpędza się do 500 km na godzinę. Mszczonów. No i tutaj mamy prawidłowe wskazanie na SBLC, ponieważ no nie, już nie mamy. Ale przed chwilą mieliśmy ciągłe światło zielone ze wskaźnikiem W24, który informuje nas o jeździe po torze niewłaściwym. I tu pije właśnie do tego nieprawidłowego oświetlenia. Chociaż nie, chyba pali się to czerwone światło. Jeśli tak, to osygnalizowanie jest prawidłowe. No i mamy stację końcową. Lwówek Śląski. No i to by było na tyle z dzisiejszego odcinku. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, zapraszam na Nid's Buses and Trams oraz na kolejne odcinki. Siemandero.